Nie wiem, jak długo się nagrywało, ale właśnie pokazałem poradnik, jak zdobyć yy, takiego lisa, ale mam nadzieję, że wszystko się udało. Więc idziemy tutaj. Najwyżej dodam do jakiejś innej części, bo nie wiem dlaczego, ale co mi się bardzo nie podoba, to że mi cały czas usuwa filmy. Jakby nie usuwa, tylko jakby tnie mi na kawałki. Ale tak, jak zrobić skin Sonika? Tutaj właśnie trzeba podejść sobie. No może sobie tu wejść i trzeba pobiec, się rozpędzić tutaj. I przytrzymać to i wlecieć, o, na przykład na to. I wlecieć sobie na to. Aj. Ale właśnie trzeba to zrobić. Wtedy da się... Aj. Jakoś tu się da wskoczyć. Ja tu wskoczyłem i mam tego Sonika. Tylko... O! Jadę, jadę, jadę. I tutaj chyba, jak zrobisz to, to tutaj jest skin właśnie Sonika. Można go sobie odblokować. Ale to jest faktycznie bardzo ciekawy tryb. Na pewno sobie zaczniemy dzisiaj jeszcze od początku. No i możecie sobie tutaj otwierać na przykład za... Właśnie, za rejsy, czyli tutaj za wyścigi. Można odblokowywać y, tutaj, nie wiem czy widzicie w tym miejscu, y, coinsy, takie sonikowe. Za nie da się kupywać coinsy inne. Jak jest. I z tych coinsów da się kupywać jakby inne takie ulepszenie do swojej postaci. Traile, czyli takie coś za mną, jak ja mam takie zielone. I da się kupować właśnie zwierzaki. Ja mam na przykład tego tutaj takiego, o, takiego misia zielonego. I tutaj macie na przykład inne misie do trafienia. I w ogóle, <laughs> nie wiem dlaczego, ale tutaj procenty są pomylone. To jest najczęściej wpada. A nie. Ale w jakimś jajku było pomylone właśnie, w końcie. Ja już jestem do takiego innego trybu przyzwyczajonego. Simulator X. Ja go na pewno też nagram odcinek. On tam po prostu otwiera się jajka i to jest tak fajny tryb w ogóle, nie wiem. Jestem tutaj już tam tak mocny. Na pewno będziecie chcieli z niego odcinki, jak raz nagram, może, nie wiem, chcecie więcej, będziecie chcieli. Mogę na całą serię nagrywać z jakichś trybów. Możecie mi polecać jakieś tryby, jak znajdziecie na Robloxie fajne. Na odcinek dobry.
W ogóle widzieliście, jak ja biegam? Tak ręce do tyłu, nie? Mm. Że pod most wpadłem. <laughs> Ale to jest jeszcze jedno, jedna rzecz w tej grze. Że nie wiem, czy znajdę. O, że są Green Obby Hill trzy. Tego jeszcze nie grałem. Są po prostu obby. Obby to jest takie coś jak parkour. Czyli sobie po prostu skaczecie, na przykład, o, teraz wam pokażę. Siup, że sobie tak skaczecie. To są na przykład takie bardzo trudne skoki. Okay. I za to są jakieś nagrody na końcu. Się wam uda przejść. W początku musicie Green Obby jeden, tam Green Hill. Są oczywiście inne. Ale się wystraszyłem. Co tam jest? Na końcu już jest chyba finish. Doskoczę? Doskoczyłem. Aha, fajnie mnie to odbiło. Tam właśnie chciałem się tutaj dostać, tak. O to mi chodziło. Nie, nie, nie wiedziałem. Ale słabo. Nie wiedziałem. Ej, trzy lisy w ogóle. <laughs> Trzy lisy. W ogóle Tubers dziewięćdziesiąt trzy, nie wiem, czy wy to widzicie, ale Tubers dziewięćdziesiąt trzy. Przepraszam w ogóle za jakość, bo widzę, że nie jest zbyt dobra, ale chyba widzicie. Wszystko. Ja tego nie przechodzę oczywiście, bo mi się nie chce. Teraz. Może zagramy jeszcze jeden tryb. Ten jest tak mało ciekawy, ale najpierw zrobimy sobie rebirtha. Aha, teleportło mnie gdzieś. Tu jestem, dobra. Mieliśmy zrobić rebirtha i pokażę wam, jak się mniej więcej wbija od początku, bo ja będę miał to o wiele, o wiele przyspieszone. A ja jakby idziemy sobie w rebirthy, żeby sto pięćdziesiąty poziom i to będzie już chyba, nie wiem jaki rebirth. Nie wiem, ile mam w ogóle rebirthów, ale... O, cztery mam rebirthy. Więc jak będziecie mieli jednego rebirtha, to wam już to będzie szło z górki. A potem te rebirthy wam wchodzą tak szybko, rebirthy, czy jak tam woli mówić po prostu. Rebirthy, rebirthy. Dostajecie już taką masakryczną ilość coinsów i w ogóle wszystkiego, dzięki któremu jesteście dojść do nowego, najlepszego świata. Ja mogę wam w ogóle pokazać wszystkie światy, jak wyglądają. E, tak. Mam tutaj drugi world. Ten już widzieliście na pewno, bo nie wiem, czy widzieliście, ale tak on się prezentuje tutaj. Taki ładny, pustynny.
Jaki ładny drift. Nie umiem właśnie driftów robić przez tą eskę. Nie, nie da się driftów takich fajnych robić. To był właśnie numer jeden. Tu macie też inne jakby do otwierania te. Ja dalej z pierwszej krainy. Dlaczego? Jak tutaj wiedziecie w trailer. On daje mi plus prawie tysiąc. Plus prawie tysiąc. To jest lepsze niż jakieś inne. Ten plus piętnaście jest epikiem. Ten jest commonem. On jest w ogóle evolved. I ja... Po prostu on cały czas się leveluje. Jak my wbijamy speeda, to nie tylko idzie do naszej postaci, tylko on też idzie y, do, do właśnie tych rzeczy. Więc opłaca się, bo ekspicie razy trzy, jak ja teraz mam. Czyli ekspicie zwierzaki, ekspicie traile i ekspicie siebie. Więc to jest już po prostu zarobek. Ja za takie jedno dostaję tysiąc tego. A za takie kółko, co tam było na spawnie, albo za takie o, za takie coś, ile ja dostanę? No dostałem na pewno więcej niż te tysiąc siedemset, to chociaż nie jestem pewny. No więcej dostałem, no przez tego chyba dostałem pięć tysięcy, chociaż nie jestem pewny. Może dostałem tysiąc? Nie wiem, może nie umiem liczyć. Ale się wbiłem potężnie. Nie wiem, jak tutaj doskoczyć. To tak zrobić? Tak zrobić. Oho. O, i było właśnie powiadomienie. Green Hill został zupgrade'owany. Czyli jestem już po prostu mocniejszy i jeszcze więcej będę zarabiał. Ja powiem wam jeszcze wrzucę jakiś tryb dzisiaj, bo chce mi się nagrywać, jak mi się odblokowało. Patrzcie, jak zasyłam w ogóle, nie wiem, czy wy słyszycie to. A tu macie w ogóle mierznik, ile ja biegnę na godzinę. A ile się turlam, to jest najlepsze, czterysta na godzinę się turlam. To po co kupywać auta? <laughs> No ja właśnie tutaj ekspię właśnie dla was, żebyście mogli zobaczyć, jak to jest od początku. Jak to tutaj robić rebirfa. Rebirfa. Jeszcze dwadzieścia leveli. Słuchajcie, ja to biję, a nie mam cięcia, o kurde. Nie ma cięć? Serio? Ej, serio nie ma cięć. Nie zrobię wam cięcia, widzowie. Że wam tutaj poprawię troszkę. Żeby więcej widzieli. Dobra. Teraz więcej na pewno widzicie. A ja w ogóle się nie przygotowałem do odcinka. Halo. To zawsze jest na odcinek potrzebny, żebyście mieli lepszą widoczność, większą jakość i w ogóle.
Bardzo kolorowa w ogóle jest ta gra. Ale nie ma cięć, więc nie zrobię wam jakby cięcia. czterysta na godzinę wyturlanie. Dobra, to mi coś da, że tutaj dobiegłem. Stąd, z tego tutaj, chyba się najwięcej zarabia w ogóle na tym świecie. piętnaście, cztery, dwadzieścia cztery chyba tysiące dostałem. Nawet nie na tych kółkach się najwięcej zarabia, właśnie te pętle są najlepsze. Z pętli jest tak dużo. Ach, nie wiem nawet, czy ktoś ogląda do tego momentu. Pewnie nikt już tego nie ogląda. Żartowałem, bo ty to przecież oglądasz. Przecież. Ale dobra, biegnę. Jeśli tutaj do tego momentu oglądasz ten filmik, to napisz w komentarzu koteł. Nie wiem dlaczego. Ale napisz koteł. Hashtag koteł. Może dlatego, że ja jestem kotem. Mam czapkę kota. Siu. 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 I wam pokażę tego świata nie widzieliście, bo miałem pokazać wszystkie światy, a nie, nie pokazałem. To jest inny świat. Taki piękny. Taki też kolorowy. Na nim się bardzo mało zarabia, bo tu nie ma takich pełnych tras tych, tych. One są po prostu rozrzucone byle gdzie. I to jest właśnie kolejny ten świat. Kolejny to jest ten. Oj, oj. Nie, nie udało mi się. Właśnie, są zawsze obbi, jak przechodzicie do świata innego. A żeby przechodzić do innych światów, się właśnie robi rebirthy. Teraz X mi nie działa, więc muszę tak bardzo powoli to robić, ale... Ale udało się. No i tak wygląda właśnie ten świat. Chwila, bo zepsułem trochę efekt. Tak wygląda ten świat. Są po prostu chyba najpiękniejszym światem. Jest nawet tutaj niebiesko. A w ogóle zauważyłem, że jak się przebierzemy za Sonika, to się pojawi wielki koń? Nie. I pójdziemy w ciemność, to on ma taki tutaj dymek. Taki niebieski. I on chwilę to jest kosmos! I latuje w kosmos.
<laughs> Jestem chyba nawet szybszy niż prawdziwy Sonic. Sonic chyba czterysta na godzinę nie leciał nigdy. Chociaż nie wiem. Aha. Em, widzieliście to? Czy ja zebrałem właśnie wszystko? Wszystko! Z tej rampy na raz? Je, jeszcze raz. To jest taki podjazd bardziej. Ale teraz się nie udało. Ale wszystko? Wszystko tak perfekcyjnie? Znowu! Na tym świecie się tak szybko zarabia. W ogóle zobaczcie, ile kroków zrobiłem w tej grze. Kroki się szybko wbijają. Chodźmy na rejsa. Na rejsie będzie ciekawe. Ciekawie. Oni się w ogóle nie trulają. Ja w ogóle jestem jakiś niebieski jako ten Sonic, faktycznie. Oni w ogóle nie. Może to dlatego, że jestem taki szybki? Ej, jakiś rekord chyba. Co to było? Dobra, zaraz będziemy mieli rebirfa. Trwajcie do tego momentu. To jest największe kółko, tylko mi się nie udało nie trafić. Z tego się tyle zarobi, da się zarobić. No, Michaj trzy trzy dziewięć, jasne. W ogóle za niedługo będzie nowy kanał. O, będzie się nazywał Michajek. Znaczy już jest, ale nie ma na nim filmów. O, to jest takie kółko potężne. Kółko po prostu, to kółko jest jakieś nienormalne, nie wiem. Nie wiem, kto nie wstawił, po prostu. Ten świat jest tak dobry. Ja będę grał od czasu do czasu w tę grę, bo chcę mieć dwa, tyle rebirthów, żeby... O, jestem pierwszy. Hmm. Jakiś... Jakiś typo też jest tutaj dobry. Jest silniejszy i tak, haha. Mam nadzieję, że widać wszystko. Jak nie widać, to nie wiem co. Uwaga, będzie, zaraz będzie rebirth time. Pokażę wam właśnie, jak to wygląda, jak macie rebirtha do zrobienia. Ja już potrzebuję taka, takiej ilość poziomu. Zobaczycie się jeszcze, jak biegam maksymalnie. Jest teraz chore. Pięknie biegam. I mamy max. Max level. Rebirth time. I teraz zobaczcie, jak biegam.
A jak tak się rozpędzam? No pięćset na godzinę prawie. A z górki to jeszcze będzie szybciej. pięćset na godzinę, prawie. czterysta dziewięćdziesiąt pięć. No, sto osiemdziesiąt. Ale właśnie robimy teraz rebirth. Ja. Usłyszcie ten dźwięk, on jest taki piękny. Zrób, usłyszcie ten dźwięk. Tu, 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 tu. I zobaczcie, jaki jestem wolny. Ha, ha. Ale chwila. Po co ci to było? Mogłeś być cały czas tak szybki. No właśnie, a patrzcie, teraz to się odwali. Widzicie mój poziom? Już na początku, na start. dwudziesty poziom. Teraz wrócimy do tego, co byłem na początku odcinka. Patrzcie, już mogę to przejść. Kiedyś się tak męczyłem, żeby zrobić jedno kółko. Serio. Ale serio, ten Sonic, mój, jest jakiś niebieski. Się podświetla. Ja nic mu nie dawałem. dwieście na godzinę już na początku. Będziecie osiemdziesiąt, wy się będziecie powoli rozwijać, serio. A jak wam się uda dojść do piątego rebirtha, to serio, zaufajcie mi, macie tak z górki wtedy. Patrzcie. Następny rebirth, będzie rebirth. sto osiemdziesiąty piąty poziom. Ci będę biegał.